Słychać mnie? Kochani Polacy, rodacy, czy wiecie, co się działo w lasach, w naszych polskich lasach, kiedy nam zabroniono chodzić do parków, do lasu, wychodzić z domu?
Zaproś go do znajomych.
Zostały wstawione anteny 5G. Fizycy medyczni wypowiadają się na ten temat, co się dzieje, kiedy będą uruchomione anteny 5G. Ludzie mogą padać jak muchy, a co wtedy zrobią? Powiedzą, że pandemia wróciła. A kiedy pandemia wróci, to co zrobią? Wprowadzą stan wyjątkowy. A co zrobią, jak wprowadzą stan wyjątkowy? Wbiją się każdemu do domu i zaszczepią każdego człowieka, kto nawet się na to nie godzi. Czy mamy tego świadomość? Kochani, przyszliśmy tutaj pokojowo. Jeżeli jest w nas gniew, bo straciliśmy pracę, straciliśmy chleb, pójdźmy ten gniew wyrzucić do lasu. A jeżeli w lesie zobaczycie antenę 5G, niech wasz rozum, niech wasze serce podpowie, co macie z tym zrobić. Wszyscy, kochani, tak jak zrobili Włosi, policja ukraińska stanęła po stronie narodu. Obiecaliście, przysięgaliście, że będziecie po naszej stronie. Polaków, rodaków, czy będziecie dumni, kiedy wrócicie dzisiaj do domu i powiecie swoim partnerkom, żonom, matkom, ojcom, dzieciom, co tutaj się działo? Że kiedy my chcieliśmy bronić naszych praw, to wy żeście nas atakowali, zabieraliście małe dzieci, które roznosiły goździki i żeście brali je do policyjnych samochodów. Czy to jest demokracja, słuchajcie? W jakim my państwie żyjemy? Stańcie po naszej stronie, wierzę w was! Ja wiem, że wykonujecie swój zawód, wierzę w was! Bo macie też rodziny, jesteście takimi samymi ludźmi jak my! Czas, żebyście stanęli po naszej stronie, po stronie rodaków, jesteśmy Polakami, suwerenami! Nie dajmy się okradać obcym zagranicznym rynkom! To, co miało miejsce cały czas, bądźcie po naszej stronie! Wspierajcie Polaków, wspierajcie nas, przedsiębiorców polskich!
Moi drodzy, fragment, który zobaczyliście, jest co najmniej niepokojący, żeby nie powiedzieć gorzej. I podsumujmy sobie go. Otóż, według tej kobiety jest sytuacja taka, że mamy sobie nadajniki 5G, które zostały wybudowane w lasach. Nie wiem jakim chujem, ponieważ żeby działał nadajnik odbiorczy w ogóle komórkowej sieci czy jakiejkolwiek innej, to on musi być wybudowany w miarę szczerym polu, żeby nic nie ściągało zasięgu, ale nieważne, dobra, to jest jej świat. Mamy właśnie sytuację taką, że w tych lasach zostały wbudowane nadajniki 5G, żeby rozprzestrzenić wiadomo jakiego wirusa, żeby potem ludzie umierali na tego wirusa i na 5G, żeby potem można było chodzić po domach i zmuszać ludzi bagietami do tego, żeby się zaszczepili.
Czy wam też się mózg lasuje? Bo mi się mam wrażenie, że już zlasował w tym momencie. Ale oczywiście domyślacie się, skąd jest to nagranie. Tak, moi drodzy, to jest nagranie ze strajku przedsiębiorców i dzisiaj sobie go omówimy. Zapraszam. No więc przede wszystkim już mieliście kontakt z poglądami, które ci ludzie reprezentują i te poglądy, można powiedzieć, że są no łatwe do zaorania i łatwo odrzucające, ale jak to się zaczęło? Jak to się zaczęło? Otóż, moi drodzy, jakiś czas temu była sobie debata prezydencka i po tej debacie Tramwajno postanowił zrobić sobie wielki protest, Majdan praktycznie, który pojawił się, który dosłownie miał naprowadzić lud na barykady i sobie zaczęli koczować pod jakimś tam mniejszym urzędem premiera, który właściwie jest no bez sensu, dlatego, bo mogliby sobie po prostu od razu, nie wiem, zrobić jakiś protest przed Belwederem, protest przed mieszkaniem Kaczyńskiego, protest gdzieś, gdzie faktycznie jest ośrodek decyzyjny, a nie na jakimś tam budyneczku, gdzie są pierdoły dosłowne, ale nieważne, w każdym razie tak domyślacie się dobrze, w tym budynku nikogo nie było. Nie dość, że wieczór, nie dość, że środek tygodnia, to jeszcze kwarantanna, wobec tego wszyscy mocno praca w domu i no sam protest był taki dosyć średni, ponieważ i tak by nikt do nich nie wyszedł, bo nikogo tam nie było. Nieważne, Tramwajno prowadził narrację, że oni tutaj zaraz przyjdą, że będą koczować. I coś pojawiło się, co mnie bardzo mocno zdziwiło. Otóż Tramwajno stwierdzał, narracja była taka, że wkurwieni przedsiębiorcy pojawili się, aby zaprowadzić porządek, tak? Rozumiecie to? I teraz ci przedsiębiorcy, którzy głoszą, że państwo powinno się odpierdolić, że przezorny zawsze ubezpieczony, że chcącemu nie dzieje się krzywda, że nie ma nic za darmo, naraz pojawili się, uwaga, nieprzygotowani pod siedzibą władz państwa, prosząc o pomoc państwową, ponieważ się nie przygotowali do kryzysu, którego nie przewidzieli, ponieważ nie brali go pod uwagę, ponieważ woleli rozpierdalać hajs na swoje własne rzeczy. Przepraszam bardzo, ale czy to jest jakiś kabaret, czy to jest jakieś kino, czy leci z nami pilot w ogóle, bo ja widzę, że ci goście gwałcą wszelką możliwą logikę, nawet taką, którą sami propagują, tak? Ponieważ, no, moi drodzy, mamy sytuację, gdzie goście, którzy niby Przyjechali, żeby robić jakiś wielgachny protest, gdzie tramwajno zapowiadał, że będzie protest, będzie nocowanie nawet pod tą siedzibą, koczowanie. I naraz okazuje się, że co, że prosi na streamie o powerbanki, prosi na streamie o jakieś śpiwory, koce, namioty, że niech im warszawiacy dadzą jeść, niech im warszawiacy dadzą jakiekolwiek właśnie okrycia, bo jest zimno, a tak właściwie to w sumie przydałyby się powerbanki, bo przecież im telefoniki padają. No ja pierdolę, kurwa. Facet, który stoi z iPhone'em, stoi w miarę dobrym ubraniu, no nie oszukujmy się, takie ubranie trochę kosztuje, okulary, które są markowe i on mi stoi, i to jeszcze jest ciekawie, bo zrobioną dobrze fryzurą. Ciekawe, gdzie on sobie zrobił, jak fryzjerzy zamknięci, tą fryzurę. Stoi i mówi, że on nie ma pieniędzy i my mamy mu dać pieniądze. No kurwa, wypierdalajcie, ludzie. Sami se kupcie, co, nie macie pieniędzy? Nie macie, nie przygotowaliście się w ogóle na to? Poza tym, moi drodzy, no, same ogólne odwalenie od rzeczywistości da się zobaczyć nie tylko na ich grupie, nie tylko da się zobaczyć na tych ich protestach, ale da się zobaczyć także wśród ludzi takich zwykłych, którzy tam na te protesty chodzą. Z tego co wiem, była jakaś akcja na początku tego protestu, że ludzie się darli, żeby zdejmować maski. Odpowiedzi co? Odpowiedzi bagiety im przyjebały każdemu z osobna mandatem. Gratuluję, jeśli tramwajno twoim celem było, żeby zasilić budżet polskiej policji, to wam się udało. Statystyki poszły w górę jak pojebane. Dzięki temu mam nadzieję, że bagiety nie będą musiały tam, nie wiem, śledzić jakiegoś starego dziadka, który sobie chodzi po lesie i widzi, że nikogo nie ma, to maseczkę ściąga, czy jakichś tam innych gości nie będą musieli z przyczajki łapać i tutaj mandatować, ponieważ wy zrobiliście już taką normę mandatową, że no nie ma przebacz, nie ma zmiłuj, 300% normy. Dodatkowo jeszcze, moi drodzy, ci goście sami się prosili o kłopoty, ponieważ jak zaczął się ten cały strajk, to przyszły bagiety. Przyszły bagiety, które no było dosyć ich parę, ale nie było ich dużo. I był gdzieś tłum około 100-200 osób, protestantów. Wobec tego oni zaczęli tam drzeć się, że otoczymy policję, otoczymy policję. Wobec tego bagiety sumonowały inne bagiety. I naraz się zaroiło od radiowozów. Zaroiło się od radiowozów, zaroiło się od policjantów, zaroiło się od dosłownie od całego towarzystwa, które bardzo szybko ich otoczyło i podzieliło na mniejsze grupki kordonami. Wobec tego ci goście zaczęli drzeć mordę, że policja opresyjna, że policja, uwaga, jest zaczipowana. Tak, na jednym ze streamów to było, jak tam goście zaczęli drzeć mordy, że policjanci robią to, co robią, bo są zaczipowani.
Policja jest w ogóle zła, opresyjna, przyrównanie do ZOMO. Ale wiecie, to nie koniec atrakcji, ponieważ moi drodzy, co tu się stało, co tu się stało wczoraj? Oczywiście była nowa edycja, ponieważ taka mała aktualizacja, bo troszkę chaotycznie to robię, cała ekipa, ta, która miała koczować, najpierw się obniżyła do około 50, do około 50-20 osób, plus minus, kto by to liczył. I potem ci goście zostali zawinięci, to znaczy Tramwajno został zawinięty na dołek, z tego co wiem, posiedział sobie tam chwilę, a potem go wypierdolili. I dzisiaj była znowu wczoraj, znaczy się z waszego punktu widzenia, nowa edycja. Edycja, która polegała na tym, że do całego tego protestu dołączyli korwiniści, oczywiście. I zaczęło się już kompletne szuranie. To już jest kompletne szuranie, kompletna dyskusja, jak to wielki sprzedawca obwoźny warzyw jest gościem, który utrzymuje całą ekonomię. No wprawdzie on tak naprawdę to on pracuje na czarno i on tak naprawdę to ma ludzi na czarno, ale utrzymuje ekonomię, lewaku, zamknij mordę. I dalej jest narracja, że chcą zniszczyć naród polski. Weszła crossover, taki mały epizod nastąpił, ponieważ doszli foliarze korwiniści, doszli foliarze talajniści i zrobili taki mały dosłownie crossover epizod. No i widzieliście właśnie kompilację ich wszelkich możliwych teorii na temat 5G, 21, 37G, na temat tego właśnie jak niby mają zamknąć ludzi. Dodatkowo jeszcze Grzesio zdążył się ośmieszyć, ale zaraz do tego dojdziemy, ponieważ tak cała śmietanka Konfederacji przylazła, przylazł z tego co wiem Krzysio, przylazł z tego co wiem Janusz, przylazł Grzesio. Wobec tego mamy kompletną jazdę bez trzymanki. I mamy sytuację, w której dosłownie wszystko jest, wszystko się dzieje i to jest według mojej opinii dosłownie, jeśli w Katowicach było PR-owe samobójstwo, PR-owy strzał ze śrutówki w kolano, to tutaj to jest po prostu strzał z Davy Crocketta w kolano, bo tutaj nie da się inaczej tego określić. To jest strzał z Davida Crocketta w kolano. I moi drodzy, mamy właśnie gości, którzy ofen gadają o szuriach, mamy takich właśnie wąsatych, grubych przedsiębiorców. I jedni noszą maski, drudzy w ogóle nie noszą masek, ponieważ twierdzą, że wiadomy wirus to jest właśnie wymysł Big Pharmy. Dodatkowo jeszcze mało tego, swój comeback ogłosił Juruś Zięba, wobec tego to już jest szuriada na maksa. Mało tego, mamy związek Korwina z tanajnistami, który jest właściwie, no z jednej strony nie wiadomo, co się dzieje, dlaczego tanajniści się dołączyli, z drugiej strony mamy tutaj Marcinka, który mówi, że wielcy Polacy, patrioci, tutaj przyjdźcie, bo tutaj jest walka o Polskę. Mamy sobie Krzysia, Atorka, który po prostu, Atorek też dołącza się wielce do tego procesu. No w sumie co się dziwić, on jest moderatorem na tej grupie Strajk Przedsiębiorców, wobec tego ja się nie dziwię, że Atorek leci sobie od razu do ekipy. Jest kompletna szuriada. I teraz, moi drodzy, co się dzieje, co trzeba zrobić, żeby właściwie ich skompromitować? No nic, no dać im mówić, dać im mówić. Wystarczy przyjechać tutaj, tak jak wszystkie media przyjechały, wystarczy, żeby takie TVP, takie TVN, takie jakieś tam inne ośrodki zaczęły zwyczajnie to kamerować, tak jak tutaj było. Nie było żadnego kontentu dodanego na początku. Ja to używam zwyczajnie na prawie cytatu, ponieważ tutaj nie ma żadnego kontentu dodanego, tu jest dalszy mój komentarz dalej. I moi drodzy, jak ja widzę właśnie takie sytuacje, że ci gości wychodzą do środowiska publicznego, oni mówią takie rzeczy i oni nawet nie zdają sobie sprawy, że się kompromitują, to jest po prostu ułatwienie mi roboty. To jest easy game. Ja nawet nie muszę nic więcej powtarzać, wystarczy tylko to podsumować. A jeszcze hitem był Grzesio. Grzesio, który stwierdził, bo tam bagiety zawinęły paru gości, z tego powodu, że nie nosili maski, zaczęli jakieś tam lecieć z łapami do bagiet, zaczęli pyskować bagietą, no wobec tego wiecie, no kto bagietą podskakuje, ten na dołek szybko, no wiecie co dalej jest. No i moi drodzy, on zaczął stwierdzić, że mają ich wszystkich sprowadzić z powrotem, dlatego, bo oni są jego asystentami. Tylko wiecie, moi drodzy, Grzesio, tak samo jak w przypadku wniosku formalnego, przepraszam bardzo, nie zna zasad prawa sejmowego, tak tutaj też znów nie zna zasad związanych z asystentem posła, ponieważ, moi drodzy, asystent posła może być albo zarobkowy, czyli zatrudniony zwyczajnie dostaje hajsy, albo społeczny. W obu przypadkach natomiast dostaje legitymację, dostaje upoważnienie, które musi się desygnować. To nie jest tak, że naraz sobie Grzesio ma pierdylion tych wszystkich ludzi, którzy zostają aresztowani i on ich wszystkich jakby zatrudnia na asystentów społecznych i on bez żadnego papierka im to po prostu mówi, że teraz są zatrudnieni i oni są naraz chronieni przed zwinięciem przez bagiety. Nie, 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 tak to nie działa. Tak to nie działa, zresztą tak samo jak chcesz zarejestrować takiego asystenta społecznego, no to to musi przejść przez biuro sejmowe, przez kancelarię Sejmu i tak dalej. To nie jest tak, że sobie taki, nie wiem, poseł sobie przychodzi, wypisuje sobie czek, bum, pieczątka i jedziemy z tym koksem. Nie, nie, nie. Więc tutaj znów Grzesio leci, odlatuje bardzo srogo. Krzysio znów odlatuje bardzo srogo, zaczyna z jednej strony mówić, co mnie dziwi, że przedsiębiorcy są solą tej ziemi, co mnie naprawdę zdziwiło, ponieważ przecież słyszeliście, co normalnie Krzysio gada o przedsiębiorcach, prywaciarzach, a wredne prywaciarze. Tutaj dodatkowo dołączył się Korwin, który zaczął sobie robić zdjęcie. Ogólny show, ogólny shit show właściwie, cyrk na kółkach, który mam wrażenie, że bardzo szybko zostanie rozwiązany. Ponieważ początkowo Tramwajno zaczął mówić, że zapraszam kodowców, zapraszam tutaj fanów Platformy, zapraszam tutaj wszystkich, obalimy ten pisowski rząd i szczerze mówiąc, na początku rzeczywiście było tam paru kodowców, było tam paru właśnie takich obywateli RP i różnych innych, ale jak zobaczyli, z jaką szurią mają do czynienia, to stwierdzili, że to jest nawet nie ich liga, to już jest daleko zaszło, bardzo za daleko i oni nie chcą mieć z nimi nic wspólnego. Wobec tego, moi drodzy, co tu więcej mówić? Dalej rozwijajcie ten strajk przedsiębiorców, drogie szury, dalej pokazujcie się, dalej nie widzcie nic złego w tym, że jest narracja 5G usmaży nam mózgi, albo że wiadoma nacja ląduje w lasach, buduje nadajniki 5G, przez co ludzie będą zaszczepiani przez policję siłą. Dalej róbcie takie rzeczy i po prostu potem się dziwcie, że was nikt nie wybierze, nikt was nie będzie brał na serio. I szczerze mówiąc, ja się dziwię, czemu jeszcze policja was toleruje. Ja naprawdę się dziwię, ponieważ gdyby to ode mnie zależało, to wy już byście dawno byli, ale nie w aresztach, tylko po prostu zwyczajnie w szpitalach psychiatrycznych, ponieważ uważam, że tam jest wasze miejsce, jeśli naprawdę twierdzicie i jesteście przekonani bez trollowania, ponieważ twierdzę do dzisiaj, że Tramwajno po prostu troluje, następny trolling w jego wykonaniu, ale jeśli wy naprawdę twierdzicie, że rzeczywiście tak jest, no to bardzo mi przykro, ale wymaga wasz stan kontaktu stałego z psychiatrą. I takie jest moje zdanie, to jest moja opinia, możecie się z nią nie zgadzać. A jakie jest wasze zdanie? Zapraszam was do dyskusji, ponieważ komentarze jak zwykle były, są i będą wasze.